Siemano, moi kierowcy w tych pięknych ciemnościach. Tu was host. <laughs> Najprzystojniejsza istota na YouTubie. <laughs> Max, który i tak nawet nie umie grać prostego meczu. Zapraszam na kontynuację tego, co wczoraj mi się nie udało, ponieważ mi się nie podobało. Pojadę innym samochodem, bo mnie tamten już tak naprawdę znudził. Słyszałem, że moje memy bardzo się wam spodobały. Ten odcinek, jak gadam o kocich memach.
I tell you to be careful out.
<laughs> Zat. Meme. On coś tam gadał pewnie, nie? No, a kto nie lubi na przykład Popcata? Tu mam. O, ja wam pokażę potem. Oczywiście nie włączaj, tylko tu. No rejsa. No, uda nam się pojechać choć jeden mecz, nie? On ma z kotami, no bo memy z kotami były mi najbliżej wtedy. Idź kursor, nieładnie. Mam już dość tamtego, jest bardziej stabilniejszy, więc. Aha, taki jak tamten. Ten sam jak tamten. Oczywiście się skraca. I się pcha! Nie, no oczywiście, że to jestem ja. No, jak będziesz takim samym, to jak to może być? Ja się pcham, więc spadła. I tam myślicie, że to jest śmieszne, że ja się pcham, no bo ja lubię. <laughs> Całe życie się pchałem. Ale tu nie ma tego kota. Jak wygram, to na pierwszym miejscu pokażę wam pierwszego mema z kotem. Ja teraz wolałbym nie robić z siebie błazna albo głup. Człowieku, jesteś na YouTubie, <laughs> zawsze to robisz. Cieszę się, że udało wam się ten dzień przeżyć, tak jak i mi, dlatego nagrywam dla was ten odcinek. Wyjdzie oczywiście dzisiaj po południu, jak zawsze, jak nie po południu. Wieczorem, bo wychodzą oczywiście mi odcinki rano i wieczorem. Dzisiaj już wyszedł odcinek, zapraszam go, o tam go tam zapraszam. Odcinek Devila nowy.
Zapraszam też na oglądanie serii Dirta, bo ogólnie ona się nawet całkiem dobrze ogląda, jak mi się wydaje. I zapraszam oczywiście na Devil May Cry'a, bo jest coraz bliżej końca. Ostatni odcinek, podejrzewam, wychodzi w niedzielę. Więc to będzie też... To była fajna jazda z wami. Dobra, jestem pierwszy, to ja muszę wam pokazać kota z memem. Tylko muszę go sobie... Na pulpicie go sobie zapisać. No i zapiszę się tam, gdzie ja chcę. No nie, nie zapisał się tam, gdzie ja chcę. Ale mogę zawsze tak. O, widzicie. I to jest pierwszy mem z kotem. Który wam pokażę. Jeden z moich też ulubionych. Popcat się nazywa. Tarąbisty mem, kupa śmiechu, ale nie taki śmieszny jak kolejny koci mem, który teraz właśnie poszukam. Gdzie on jest? Gdzieś go znalazłem. O, mój najbardziej ulubiony, ale potem zaraz go pokażę. Jak wygram oczywiście kolejny mecz, to pokażę wam kolejnego mojego ulubionego mema z kotem. Dzisiaj chyba widzieliście teraz Popcata. Teraz wam pokażę potem mój drugi ulubiony mem. Tylko patrzę. <laughs> Już mnie skręca. Muszę jeszcze znaleźć tamten mem, ale ja go mam gdzieś na dysku. A potem dla was go poszukam, tego mema, tego trzeciego mema, bo ja go gdzieś miałem. A chciałem sobie zrobić raz tapetę z samymi kocimi memami, więc może mi się uda zrobić tę tapetę z kocimi memami, no. A pamiętajmy o czerwonym tym tam takim klawiszu wielkim, takim czerwonym butonie. Napiszę subskrybuj, on powinien być szary, jak co. A pamiętajmy oczywiście o lajkach, nie? Też, no. O lajkach, przede wszystkim komentarze. Bardzo dziękuję, ostatnio dużo komentarzy dostałem od innego z mojego subskrybenta. Jakby to powiedzieć, niektóre rzeczy wolę nie mówić na temat mojej pracy, więc powiedziałem, że był to wyjątkowy dzień, w którym musiałem zostać po prostu trochę dłużej i tyle. I możliwe, że dzisiaj też wrócę chyba trochę wcześniej, na przykład po 6 godzinach, mi się wydaje, ale może mi się tylko wydawać, bo może być na przykład nic do roboty, ja wszystko tam poukładam, zaraz tak cacuszko wyprzątam cały, kurde, magazynek, że będzie bravissimo, bueno, normalnie. Ale szybko to leci nam czas, nie?
Tym samochodem. Tamten samochód był szybszy, ale miał większe szanse na to, że się gdzieś rozwalę. Możliwe, że też jak gra się dość zmęczonym, to też wiele rzeczy umyka mi z tego, no, z radaru, tak jakby powiedzieć. I wiele rzeczy mi po prostu znikło. Dobra, jestem pierwszy, to ja muszę wam pokazać kolejnego mema. Oczywiście muszę go zapisać sobie na pulpicie. Niech się tak nazywa. Zaraz wam pokażę. I kolejny meme. O, widzicie? Kolejne moje ulubione meme. Ach, chodź mi tutaj. Chodź mi tutaj mój mem. O. O, kolejny mój ulubiony mem. Piękny, nie? Ten bardziej śmiechowy mem. Jaki ma sens siedzenie na tym, nie? Powiedz mi, kocie, jaki to miał być sens? <laughs> Głupi kot. Oczywiście muszę być continue, continue. I oczywiście to będzie wszystko, jeżeli chodzi o memy. Teraz muszę znaleźć... Nie mam pojęcia, gdzie on może być. Lepiej go znajdę. Kot meme. Może piral piszę. Bo to może będzie wtedy wiadomo, o co chodzi. Może meme god. Może to. O, mam kolejnego mema. To jest kolejny mój, trzeci mój koci ulubiony mem, więc jedziemy. Jak wygramy ten mecz, oczywiście ja tego mema pokażę. Niech wygramy, to nie. Nie pokażę mojego ulubionego kociego mema. Normalnie robię content z memów. Ale to tylko Dirt, no. Co ma w dzicie robi, jak nie subować, lajkować, komentować. Czyż nie? Aha, i pamiętajmy oczywiście grę na zlecenie. Tam wstawię ten trzeci odcinek, to jest najważniejszy. I tam są dwa i nawet trzy komentarze. Ten najbardziej zlajkowany wygrywa, więc tak czy siak. Piszcie komentarze na, oczywiście pod sporę. Wszystkie komentarze pod sporę będą brane pod uwagę. I wpiszcie na przykład w trzecim odcinku pod sporę, najlepiej tam, dwie gry na zlecenie i zlajkujcie jakiś komentarz, który tam jest, bo tam jest chyba traf mam zaś.
A jak mam draft, no to wiecie o tym, że jak jest draft, to nie będę mógł w stanie niczego wybrać. Bo chyba, że coś wymyślę, ale to potem powiem manualnie w piątek. Wam powiem na temat... Normalnie zaciąłem się jak jakaś... Pegasus tak się zacinał, jak się ruszyło Kadlicz, bo był... Kadlicz był taki naruszony, wiecie. To jak się go naruszyło, to potem robiło bo pamiętam to do teraz. Zepsute kadridże w Pegasusie, jak się kiedyś grało, jak było się za dzieciaka jeszcze, o, stare czasy. Wszyscy wiemy, że to w Polsce była konsola bardzo popularna, ale to była podróba Nintendo Entertainment System bodajże, jak pamiętam. Potem się nauczyłem. Bardzo popularna w krajach w latach 90. i w krajach dawnego bloku wschodniego. Właśnie konsola Pegasus zrobiła ogromną popularność. O! I mamy pierwsze miejsce. Muszę wam pokazać kolejnego oczywiście mema. Pokazuję kolejnego mema. Oto mój kolejny ulubiony. Nie widzę Boga tutaj. Innego niż mnie, <laughs> niż ja. I to jest kolejny typowy kot, który uwielba oczywiście potęgę. Oczywiście zaś sobie, oczywiście... I to były moje trzy ulubione kocie memy. Popcat, kot siedzący na schodach i kot siedzący w sumie na słupie energetycznym, który mówi nie widzę tutaj Boga innego niż ja. O, to jest dokładnie. Więc kontynuujmy naszą zabawę.
You've put together an excellent season so far.
Nie powiedziałbym excellent, tylko bym powiedziałbym całkiem okej. No ale udało nam się normalnie zaliczyć to, a nie wczoraj zepsułem to, więc dzisiaj ładnie wam nagrałem, pokontynuowałem wam ten piękny, oczywiście, bez żadnych replayów.
Oh no, look out, world! This driver's going to the Winter X Games. They're driving so hot it's gonna melt the track and my mind.
Coraz bliżej końca gry! I będzie Dirt 4.
Yeah, try and calm down, Christian. I'm just as excited as you are, but let's not lose sight of the goal.
Oczywiście mówi całkiem sensownie, ale będziemy sobie oczywiście, dla mnie to jest to, te pacynki to ze sobą gadają, to jest.
We can't progress to the final season without a great showing here. Treat every race like the final and drive as hard as you can.
Tak czy siak, następne finały zobaczymy oczywiście w następnym odcinku, tak czy siak zapraszam, gry na zlecenie, tam komentować, lajkować, oczywiście na mojego Devil May Cry'a i oczywiście na moje linki, na mojego Facebooka i na mojego, dzisiaj właśnie wypuściłem nasz nowy Instę. Tak czy siak, dziękuję za oglądanie, cześć i czołem, miłego dnia, suby i lajki, pa, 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 suby i lajki, pa, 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 pa. <laughs>